Witam serdecznie wszystkich na moim kanale, szczególnie elektroników, amatorów wzmacniaczy lampowych. Chciałem Wam dzisiaj przedstawić wzmacniacz, który ostatnio zrobiłem. Jest to wzmacniacz oparty na lampach sześć P trzynaście S. Wcześniej prezentowałem taki wzmacniacz jako pojedynczy na jednej lampie sześć P trzynaście S, ale postanowiłem zbudować taki wzmacniacz y, gitarowy w układzie przeciwsobnym. Y, W tym układzie zastosowałem dwie lampy sześć P trzynaście S i y, w testach y, sprawdzałem lampę sześć N siedem S jako odwracacz fazy i jako przewzmacniacz zastosowałem przewzmacniacz na, oparty na lampie sześć jeden, sześć J jeden. Tutaj mamy schemat. Może tutaj pokażę, jakie elementy tutaj zastosowałem, więc nie wiem, czy to będzie widać dokładnie, ale tutaj mamy w tym układzie dwie lampy sześć S trzynaście P i tutaj zastosowałem odwracacz fazy, tylko że w późniejszym okresie zastosowałem lampę sześć N dziewięć S, która się lepiej po prostu sprawowała. Nie stosowałem na tym schemacie, tutaj była lampa sześć N dwa P. Zamiast tej lampy, bo nie miałem takiej lampy, zastosowałem właśnie przewzmacniacz sześć J jeden. Było bardzo dużo problemów z uruchomieniem tego wzmacniacza. W katodzie dwie katody są wspólnie razem połączone i opornik dałem czterysta siedemdziesiąt ohm do masy pięciowatowy. Okazało się, że był zbyt małej mocy, po prostu się mi przegrzał i nie miałem akurat w zapasie takich, takich opornika. Zastosowałem sto ohm dziesięć watów. No i wystarczyło to, że ten wzmacniacz chodzi naprawdę dobrze. Także jest to jeden z ostatnich moich wzmacniaczy, który po prostu tutaj sobie zbudowałem z dostępnych części, z podzespołów, które tam jeszcze mi po prostu pozostawały. No niestety Ja raczej się już nie będę parał wzmacniaczami. Jest to mnóstwo zachodu, mnóstwo pracy, eksperymentów. Naprawdę no, szkoda mi było tych lamp i tego transformatora, który po prostu sobie nawinąłem. Jeżeli chodzi o transformator głośnikowy, to zastosowałem T S trzydzieści, bo on miał akurat odczep na dwieście dwadzieścia woltów, więc ten środek wykorzystałem i nadawał się do właśnie do układu przeciwsobnego. No, nie powiem, jestem zadowolony z niego, działa to bardzo dobrze. Może pokrótce go załączymy i zobaczymy, jak to się sprawuje. Wzmacniacz ten osiąga gdzieś moc w granicach ośmiu do dziesięciu watów. Jest to w zupełności wystarczające do tego, żeby w warunkach domowych sobie taki wzmacniacz zrobić. Jeżeli ktoś chętny po prostu jest, może sobie taki wzmacniacz zbudować. Schemat można znaleźć gdzieś w internecie, chociaż dosyć trudno jest znaleźć na tych lampach właśnie taki przeciwsobny wzmacniacz. Mnie się udało akurat znaleźć, troszkę go tam poprzerabiałem. Jeżeli chodzi w siatkach, umieściłem rezystory czterysta siedemdziesiąt ohm, pięć watów i tak jak powiedziałem, powinien być w zasadzie w katodzie W, w, w tych katodach powinno być czterysta siedemdziesiąt ohm, akurat takiego nie miałem. Zastosowałem sto ohmowy opornik do masy, oczywiście z kondensatorem czterysta siedemdziesiąt mikro. dziesięć watów to już musi być, bo te, te rezystory się dosyć mocno grzeją. To tyle chciałem na dzisiaj Wam przekazać. Pokażę Wam, jak ten wzmacniacz mniej więcej wygląda i do usłyszenia następnym razem. Więc tak on wygląda. Głośnik, który tutaj zastosowałem, to miałem akurat głośnik Celestiona szerokopasmowy, który gdzieś mi tam y, zalegał, no i spróbowałem, spróbowałem go wykorzystać. Wszystko z dostępnych części, które mi pozostały. To by było na tyle. Jeszcze w miarę czasu pozwolę Wam zaprezentować gitary, które poprzerabiałem, jeżeli kogoś by to interesowało. Między innymi przerabiałem Defile z dobrym powodzeniem. Także subskrybuj mój kanał i polecam się na przyszłość. Do zobaczenia.